Hej widzowie, w tym odcinku będziemy budować z klocków Lego łódkę i na końcu będę pokazywał twarz, więc oglądajcie do samego końca, a musimy zmieścić tyle pasażerów mamy. I doszedł mi właśnie nowy ten, taki właśnie, mam takiego ze Star Warsów nowego, takiego z Lego Ninjago
Zbierać się.
i takiego z
Dziewczyny!
też Lego Ninjago.
Zbierajcie się.
No, a dzisiaj będziemy budować z Lego figurkę i poczekajcie chwilę, widzowie.
Ja później idę do
Dobra, już, siemano widzowie, pierwszy raz pokazuję twarz, więc dzisiaj będziemy budować, jak mówiłem, łódkę, tak. I bo klocki Lego przepuszczają zawsze wodę, więc zrobimy coś takiego, chcę zrobić, żeby właśnie, teraz wam pokażę widzowie, że tutaj będzie klockami obłożone, tu będzie pusto i jeszcze drugą warstwę, żeby po prostu jak ta będzie tonąć, tutaj już będzie na dole tonąć, to tutaj będziemy mieli drugą warstwę, żeby nie utonąć. No i żeby nie było po prostu ciężko też. Będziemy musieli zrobić. Tu mam dwa pudełka, widzowie, dwa pudełka, tu mam jedno, a tu mam drugie. Więc no. I chyba zaczniemy tą pierwszą warstwę budować, bo ona będzie chyba najważniejsza. I mam pomysł, żeby zbudować ją. A zresztą widzimy się, jak już zbuduję tą warstwę.
Załatwię ci to znowu.
Dobra widzowie, już zrobiłem tyle. Tutaj mamy takie właśnie takie, żeby to unosiło naszą łódkę, tak ten. Tu mamy takie, nie wiem co to w ogóle miało jest, ale zrobiłem takie, żeby woda wtedy nie wlatywała tędy. A tutaj jest ten. I tutaj jeszcze muszę dokończyć ten rząd na dole, a tutaj później dajemy takie barierki, żeby woda tu nie wlatywała i chyba drugą warstwę, ale tutaj poukładamy ludziki. Zrobimy tak pachołki takie wielkie, takie podłużne dam. I wczepimy po prostu i to będzie drugie piętro, więc zabieramy się do roboty. Cyk, cyk.
Ale nie, to nie jest jej łóżko.
Potrzebuję dużo klocków. Strasznie.
Później ją wrzucimy na podłogę.
Cyk, cyk, cyk. Ale widzowie, to jest tak fajnie już wygląda, nie? Bym chciał już to przetestować, jak to pływa. Serio. Jak dla mnie Chyba będzie pływać. Obstawiajcie w komentarzach, czy będzie pływać, czy nie. Czy utonie od razu, jak dam na wodę. Ja myślę, że raczej da radę. Popłynie, popłynie.
Zadzwonię O, dzwoni do mnie. Powiedział coś ważnego.
Jak ja to budowałem, to popłynie.
Tak, mamo? Tak, córeczko?
Nie popłynie, popłynie, chłopie.
Zamówisz do basenu i 10 minut jutro podobno dwa półtorej.
I to jeszcze nie. Na koniec świata i wróci jeszcze w całości.
Dobra, zamówię na jutro.
Jak będziecie chcieli, to wypuszczę do oceanu.
Teraz musimy wymyślić jakiś basen.
Do oceanu ją wypuszczę. Żartuję. Dobra, budujemy ją tutaj.
Nie, Sandra. Ja idę.
Dzięki.
Ja idę po coś. Żeby basen był. Okej.
Więc no, robię tutaj takie jakby... Nie wiem, co to ma być, ale próbuję to jakoś zabezpieczyć bardziej, żeby to od razu tak, jak położę na wodę, żeby to od razu tak nie utonęło. Ale. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. I tu chyba damy więcej jeszcze klocków, takie podwyższenie damy, no i to chyba raczej starczy dla nich. I później na górę damy po prostu chyba bez niczego. Silnik zamontujemy, silnik widzowie. Łódka nie popłynie bez silnika. Silnik mamy tutaj. Mamy. Zrobimy... Albo nie, czekajcie widzowie. Czekajcie. Kurczę, widzowie. Jest mały problem, bo nie mam jednego... Dobra. Może być tak nawet. Może jakoś przeżyje ten silnik.
Chcesz ten basen? Mhm. A nie robiła?
Więc tutaj jeszcze musimy...
Nie.
Tutaj musimy jeszcze dokończyć to. Ale nie wiem, czy mam jeszcze takie klocki, bo nie jestem jakimś kolekcjonerem klocków Lego.
Ale później to zrobię. Ale nie wlewamy wody. Czemu?
Więc no...
No bo nie.
Ale czasami lubię sobie tam poukładać klocki Lego.
Ale muszę jakiś kurczak, żeby było trochę tak wodą.
Nie za często, ale czasami lubię.
Na wodę.
Więc no.
No dobra. Tylko musisz zrobić dla mnie schody. Czekaj. Maja, chodź niebieskie wziąć.
Czy zrobić tak, to...
Ja ci już dam.
Nie wiem. Jak zostawicie pod tym filmem 100 lajków, to robię część z takich dużych klocków.
Patrz, zajmiesz to. A schody zrobię sama.
Z takich dużych klocków. Będę budował łódkę.
No tam masz jeszcze jeden.
Czekajcie.
Ale potrzebuję niebieskie. Ale nie musimy tylko mieć niebieskie.
Nie wiem, czy nie dać tutaj takie tego, żeby to trzymało po prostu.
Dobra.
A to nie będzie chyba trzymać.
Maja, sprawdź, czy te schody będą.
Czekajcie, czy to będzie proste? Raczej tak. Więc damy sobie to tutaj.
Dobra. Jakoś tak łódka już wygląda. Dobra, wczepiamy pierwszych pasażerów na łódź naszą. Nie martw się. Przeżyjesz.
Dobra, Maja.
Mam taką nadzieję. Bo nie wiem, czy jest idealnie bezpieczne.
Czemu nie?
<laughs> Więc no. Czekajcie, widzowie. Dobra, mamy to zrobione tak gdzieś. Tak gdzieś, więc no.
Dobra, jest kolejny dzień.
Git.
O, piknik, o basen, dobra.
Zabezpieczamy to tutaj tak.
Jeszcze woda się nie nalała.
Może na dole się zmieści mniej ludzi, ale
Dam książkę. Mi się nudzi dalej.
próbuję zmieścić jak najwięcej ludzików tutaj na dole, żeby później u góry mieli mniej ten, żeby mniej ludzi musiało u góry być, ale na luzie chyba 8 ludzików się zmieści, lecz nie wiem. Tutaj będą takie pachołki i nie powinno blokować ich głowy, bo to jest tak. No.